Dzień dobry, dzień dobry. Ja sobie zacznę od psiknięcia. Słuchajcie, mam dziką radość, dziką radość używania tych perfum. Ja jestem specyficznym klientem, jeśli chodzi o perfumy, dlatego że ja jestem alergikiem. I to takim alergikiem, który na niektóre zapachy reaguje skurczem oskrzeli, czyli mam taką astmę jakby oskrzelową, która się właśnie objawia wtedy, kiedy coś mi nie pasuje, na coś jestem uczulona i nie wszystkie zapachy, mimo że mi się na kimś podobają, ja mogę na siebie nakładać. Natomiast ten flakonik, słuchajcie, tak mi się podoba. Nie dość, że mi się podoba zapach, to jeszcze nic mi po nich nie jest. Tak wygląda z bliska flakonik, złoty, przepiękny, ładnie wygląda na toaletce, ale to jakby już drugorzędna sprawa. Zapach jest, jakby to powiedzieć, słodkawo, świeży, kobiecy. Tu jest trochę wanilii, trochę bergamotki, trochę bursztynu. To są takie główne rzeczy, które ja wyczuwam. Nie wiem zresztą, czy dobrze wyczuwam. Ja Wam tutaj napiszę, co jest w tych perfumach, bo ja nie jestem specem. Ale z tego, co wyczuwam, co jakby jestem w stanie rozpoznać, to wydaje mi się, że to jest to. No i najważniejsze właśnie, że zapach mi się podoba i mnie nie uczulają. Także tak tylko na marginesie, tytułem wstępu i nie pamiętam, czy powiedziałam dzień dobry. Jeżeli nie powiedziałam, to dzień dobry. Jeśli powiedziałam, to lepiej dwa razy niż wcale. A dzisiaj, moje drogie, robimy odcinek z nowościami. Będą to nowości od Hean. Na przykład mam taką piękną paletkę. Tak wygląda z bliska. Nazywa się Cute Nude. Do tego dostałam oczywiście jeszcze matowe pomadki w trzech kolorach. W takich trzech nudziakowych kolorach. Nie wiem, czy je dzisiaj użyję, bo mam ochotę dzisiaj też użyć Inglota. Z Inglota dostałam też pomadki i kredki. Ojej, dużo tego, dużo tego. Chcę jeszcze wrócić, słuchajcie, ponieważ jutro wyjeżdżam na warsztaty z tanga. Chcę wrócić do podkładu, do tego kryjącego podkładu z Pierre René, bo dawno już go na sobie nie miałam i chcę sprawdzić, czy na ten moment będzie też ok dla mojej skóry. Mam też z Pierre René 4 nowe korektory z SPF 50, lekkie, średnio kryjące, podobno też można budować krycie. Jedyna rzecz, która mnie na razie zastanawia, to są kolory, bo kolory mają bardzo jasne, ale zobaczymy. Ja jeszcze ich nie swatchowałam, tylko tak wiecie, zaglądałam do środka, więc stąd wiem, że są jasne. Zrobimy sobie swatche, zobaczymy co i jak. No i jeszcze kredki z Inglota razem z pomadkami. Tutaj kredki o takich też ładnych, nudziakowych kolorach. Wypróbujemy je dzisiaj.
którąś z nich. Także zapraszam na odcinek, może coś jeszcze się... Aha, jeszcze tak, w międzyczasie powiem, że będę też testować puder Huda Beauty. Mam dwa odcienie, jeden Peach Pie, a drugi Cherry Blossom Cake. Także zapraszam serdecznie na odcinek, już nie przedłużamy, lecimy z tematem. Najpierw biorę Skin Elixir, czyli podkład Pierre René. Ja mam go w dwóch kolorach, dwójeczka i trójeczka, nie, dwójeczka i jedynka. Zmieszam je ze sobą, dlatego że dwójka jest dla mnie trochę za ciemna, a jedynka z kolei za jasna, więc to taki trochę miszunk 1 do 1. 1 do 1, mieszanko, mieszanko. Bardzo gęsty, bardzo gęsty i on dobrze kryje, z tego co pamiętam. Dawno już go nie miałam na sobie, więc chcę przypomnieć sobie, jak on <laughs> wygląda na mojej buzi, bo czasami to jest tak, że są takie okresy, że moja twarz, że moja skóra w ogóle nie lubi podkładów kryjących i wtedy mi się buntuje, przesusza. Pięknie kryje, słuchajcie, pięknie kryje. Ale to już wiecie z moich poprzednich odcinków, bo myśmy sobie już ten podkład testowały. Chyba nawet był test długotrwałości. Ja nie pamiętam właśnie, czy ja robiłam ten test długotrwałości, czy ja miałam dopiero zrobić. Boże, słuchajcie, mam tyle tego, taką produkcję i cały czas coś testuję, że czasami mi się myli. Czy ja już to zrobiłam, czy ja chciałam zrobić, wiecie? Bo ja sobie czasami jak mam jakiś pomysł na odcinek czy na filmik, to ja sobie piszę ten pomysł, zapisuję gdzieś, a później jakby w głowie mam odhaczone, że ja już to zrobiłam, a wcale nie zrobiłam, tylko zapisałam, więc to jest hit. Przepięknie. I tu się sprawdza zasada, mniej znaczy więcej. Dobra, teraz korektory. Ja je nałożę jako swatche, pokażę Wam, jak wyglądają na oczach. Tak to wygląda. 1, 2, 3 i 4. Jedynka jest mocno jasna, czwórka z kolei jest bardzo różowa. Między dwójką a trójką nie ma dużo różnicy. Ja chyba wybiorę numer 3. Położymy trójeczkę. I ja już tutaj, słuchajcie, widzę, że jeśli chodzi o krycie, to może być słabiutko. Jeszcze dajmy mu szansę, najpierw rozblendujmy to gąbeczką. Mocno jasne jest to, wiecie? Mocno jasny ten korektor. Nie wiem, czy to będzie dobrze na mnie wyglądało. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czekajcie, czekajcie.
Krycie jest mocno średnie. Produkt jest bardzo, ale to bardzo wodnisty. No, nie wiem. Ja mam potrzebę, słuchajcie, dołożenia innego korektora. Zwykle tego nie robię. Zwykle tego nie robię, ale już po prostu nie chce mi się zmywać tego, co tam nałożyłam. I doklepuję sobie korektor Lumen. Powiedzmy, że wygląda to lepiej. Powiedzmy. Dobrze, przechodzimy teraz do... Może jeszcze konturowanie zrobimy. Ja mam tutaj tę paletkę firmy AA. Nałożę produkt pędzelkiem. O. I rozblendujemy go również pędzelkiem. Tutaj właśnie chcę wykorzystać okazję, żeby poznać się z pędzlem marki, o matko, marki Pierre René. Ale tu przesadziłam z ilością, zobaczcie, co się dzieje na policzku. <laughs> Przesadziłam z ilością kosmetyku. No, ten kosmetyk ma pigment, słuchajcie, naprawdę. Nie, dobra, spoko, rozblondowało się. Ale wyglądało to groźnie na początku. Dobra. Druga strona. I blendowanko. Do góry, do góry, ciągniemy do góry. Teraz Claresa i kolor numer 02 Sweet Shake. To jest róż do policzków. Po dwie kropeczki, może trzy. I zobaczymy. Wow! O kurczę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nikt mi nie powiedział, że to jest takie mocno napigmentowane. Halo, halo. Ale się ładnie blenduje, także zaraz opanujemy, opanujemy. Powiem Wam, że odzwyczaiłam się od takich pędzelków mniejszych. Zdecydowanie wolę nakładać większymi, ale to, co sobie zrobiłam teraz, to jest krzywda, krzywda, więc musimy to szybko reanimować. Jeżeli nałożymy za dużo produktu, wystarczy, że weźmiemy gąbeczkę. Na gąbeczce zawsze nam trochę zostanie podkładu, więc przyklepać to trzeba po prostu tą resztką podkładu i zawsze się uda trochę to zniwelować ten taki efekt bardzo mocnego różu, więc okej jest.
Ale to już wiecie, że jest napigmentowane dobrze. Powiem Wam, że nie doceniłam produktu, bo myślałam, że a taki jaśniutki róż to pewnie trzeba więcej. A tu się okazuje, że nie, <laughs> że nie trzeba więcej. Także złota zasada, nałóż trochę, a potem dołóż. Zdecydowanie się sprawdza. Dobrze, przechodzimy do oczu i paletka Hean Cute Nude. Rzeczywiście cute. Dwa nudziakowe cienie, dwa nudziakowe błyski. Ten taki bardzo jaśniutki brzoskwiniowy, ten dosyć jasny brązowy. Przynajmniej tak wyglądają w paletce. Zobaczmy na swatchach. Tak to wygląda na swatchach i tu już ten kolor wcale nie wygląda na tak jasny, ale trzeba brać poprawkę na to, że palcem zawsze więcej produktów się nałoży niż pędzelkiem, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało na oku. Dobra, spróbujemy. Zaczynam od tego brązowego. Fajny kolor i fajny pigment. Taki kolor idealny do konturowania oka. Ja lubię taki właśnie zgaszony, brązowy, taki trochę brudno-brązowy. To jest właśnie dobry kolor na to, żeby nadać kontur. Chciałam trochę zmniejszyć intensywność oświetlenia, bo patrzę, że mi tu trochę prześwietla. Mam nadzieję, że mi to nie zepsuło filmu. Ok, i tutaj nie mamy jakby wielkiego pola do manewru. Mamy drugi kolor matowy, ten brzoskwiniowy. Ja go sobie spróbuję dać w kącik wewnętrzny, mając nadzieję, że trochę to oko mi się rozświetli. Szczerze mówiąc, to wygląda to trochę mdło, więc zastanawiam się, co by z tym zrobić. Myślę, że jedziemy tutaj z kredeczką. Kredka Bobbi Brown, kredka do oczu. I zrobimy sobie tutaj takie Przyciemnienie tej zewnętrznego kącika. Taką ala kreseczkę. Zaraz zobaczymy, jak się ta kredka blenduje. Ja już ją sobie kiedyś wypróbowywałam, ale szczerze mówiąc to nie pamiętam, czy ona się tak ładnie blenduje, czy ona szybko zastyga. Dobra, blenduje się. Blenduje się, ale trochę do niczego się blenduje, więc zobaczymy, co mi się tutaj uda z nią zrobić. Grubsza, ale taka spoko. I to już zaczyna wyglądać całkiem nieźle. Jeszcze szukam jakiegoś takiego, o, pędzelka. Oj, teraz, słuchajcie, pędzelek to jest jednak precyzja. Kredką można zrobić kształt, ale takie dopracowanie kształtu z wstępnego do takiego docelowego to zdecydowanie pędzelek. Dobra, mamy z jednej strony, robimy z drugiej. I tu nam się też przyda pędzelek. Jakbym zostawiła to bez żadnego przyciemnienia rzęs, to myślę, że byłoby po prostu mdło. Teraz mam w paletce jeszcze dwa błyszczące cienie. I tak sobie myślę, że chyba użyję właśnie tego brzoskwiniowego. On się fajnie mieni na złoto-brzoskwiniowy. Taki błysk, jak ja lubię. Nie do końca, ale powiem Wam, że ładnie wygląda, ładnie. Jest dobrze, przechodzimy teraz do wytuszowania rzęs. Ostatnio testowałam tusz NAM I powiem Wam, że od kilku dni go używam i coraz bardziej mi się podoba, także jedziemy z tuszem NAM. To jest tusz taki wydłużająco pogrubiający. Ma fajny czarny kolor. Szczoteczka też jest taka, że ładnie podnosi nam rzęsy do góry, więc ładnie te rzęsy się też podkręcają. Ja muszę sobie w końcu kupić zalotkę. Odkąd oddałam ostatnią zalotkę swojej młodszej córce, to jej nie używam. I tak się zastanawiam ciągle, że nie kupiłam i tak cały czas mam w pamięci, żeby ją kupić. Ja za każdym razem, jak robię zakupy gdzieś, ostatnio nawet byłam w Hebe, to po prostu zapominam o tym. Odzwyczaiłam się od używania zalotki, ale może by się przydała właśnie po to, żeby trochę je podkręcić do góry, żeby poszły. Ok, może jeszcze by był fajniejszy efekt. Natomiast tutaj ta szczoteczka też robi robotę, muszę Wam powiedzieć. Moje pierwsze wrażenie z tym tuszem wcale nie było takie wow, ale wyczułam potencjał, więc dałam mu szansę i się okazuje, że dobrze zrobiłam. Ja w ogóle lubię tusze takie, które, czy maskary, które mają malutkie szczoteczki, bo ja mam, moje rzęsy są drobniutkie, wiecie, takie naprawdę <laughs> chudzinki, patyczaki takie, które ogólnie bez makijażu są prawie niewidoczne. Więc jak coś się z nimi dzieje takiego, że wiecie, że widać je w makijażu, to ja bardzo to doceniam. A z drugiej strony nie lubię też kleić rzęs. Jakoś tak, wiecie, nie wiem, jakoś mam do tego taki stosunek, że lubię robić makijaże takie wiarygodne. Czyli takie makijaże, które robimy sobie na co dzień, tak? Przecież jak do pracy się malujesz, to nie będziesz sobie nakładać, nie wiem, kępek, bo się nie wyrobisz do tej roboty, albo będziesz musiała wstać wcześniej, więc dla mnie to jakoś tak się kłóci z tym, co jakby <laughs> z tym, co ja myślę o życiu, czyli z tym, że ja nie lubię marnować czasu. Dla mnie przyklejanie kępek to jest takie kolejne marnowanie minutek. Poza tym jeszcze klej, moje powieki, które są po blefaroplastyce i kleju wcale nie lubią i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przechodzimy teraz do ust, słuchajcie, i mam tutaj kredeczki od Inglota i mam je w ilości 4. Tak wyglądają kolory. Od góry macie 01, 03, 06 i 08. Myślę, że ponieważ oko jest takie trochę Przez to, że te kolory są jakby jasne, bo oko mam na jasno zrobione, to ono trochę jest mdłe. I ten makijaż cały jest taki mdły, więc chciałabym dodać trochę koloru, czyli kredka 08 to będzie chyba najlepszy wybór. Ja ją tylko lekko zatemperuję. O, żeby była taka, wiecie, bardziej, żeby mi się lepiej nią operowało. Matowimy usta i jedziemy z kredką. Dobra, okej, zrobione. Muszę tylko Wam powiedzieć, że te kredki bardzo szybko zastygają. Z drugiej strony są długotrwałe, ale szybko zastygają, więc trzeba z nimi po prostu szybko pracować. Tyle. I teraz zastanawiałam się, bo mam pomadki Inglota, mam pomadki Hean, ale mam też błyszczyki, takie olejki właściwie, to są kremowe olejki do ust z Claresy. I postanowiłam dodać tutaj do tego makijażu olejek w kolorze Marry You, Marry You. To jest taki różowawy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na ustach. Okej. Nie wiem, czy ja polubię coś takiego. Okej. Nie polubimy się. To jest, wiecie co? Jak pomadka wpłynie, a wcale nie jak olejek. Tam z olejku naprawdę nic nie ma. Czuję się trochę oszukana, proszę Państwa. Oszukana się czuję. Dobra, ale jeżeli nie to, no to może Gosha Lip Glass. Gosha. O, będzie przezroczysto. Czyli mamy tylko kredkę i przezroczysty olejek. Okej. Ej, to też mi się nie bardzo podoba. Kurczę, ten się zaczął kleić.
Ja go nakładałam kilka razy i był spoko. A teraz patrzę, że on się trochę lepi. No ale dobra. Ja jestem chyba zblazowana, jeśli chodzi o produkty do ust. Słuchajcie, ja mam swoje już takie, wiecie, ulubione formuły i to, jak chcę, żeby dany produkt na ustach wyglądał. I powiem Wam, że <laughs> po prostu jakby ciężko mi oceniać coś, co trochę odbiega od tego, co ja zakładam, że chcę mieć na ustach. Czyli tu jest niby olejek, prawda? Niby jest spoko, bo jest nawilżenie, ale nie ma takiego efektu, jakby to powiedzieć, szkiełka, jaki ja lubię. Ten olejek też trochę się klei, więc on nie jest taki, wiecie, idealny. No ale dobra, jest jak jest. Myślę, że teraz wjedzie puder już na sam koniuszek i teraz zastanawiam się, którego ja mam użyć, bo mam Peach Pie i mam Cherry Blossom Cake. Popatrzmy. <laughs> Myślę, że zobaczymy dzisiaj ten kolor Peach Pie. Ja z tej samej serii miałam kolor Cupcake i dla mnie ten Cupcake był idealny. Mam wrażenie też, że ten Cherry Blossom będzie za różowy, ale myślę, że przy jakiejś okazji na pewno go przetestuję. Natomiast ten Peach Pie powinien być też okejowy. On też się, słuchajcie, nadaje fajnie w okolice pod oczy, jeżeli ktoś używa. Ja wiem, że nie wszystkie dziewczyny używają. Ja tak tylko odrobineczkę. Nie wyjeżdżam dalej, żeby nie podkreślać zmarszczek, ale lubię sobie właśnie tak troszeczkę jakby w kącikach tutaj przy nosie, lubię sobie trochę właśnie pudrem potraktować tę okolicę. No i superosko. No i superosko. Czekajcie, jeszcze nadmiar zbierzemy. Ok. No i mamy finał odcinka. Makijaż wyszedł delikatny. Te kosmetyki, które mi się sprawdziły, to na pewno jest to Skin Elixir, który polecam. Jeżeli nie macie suchych skór, bo myślę, że do suchej skóry mógłby być problematyczny, chyba że naprawdę grubą pielęgnację pod spód ubierzecie, więc ten Skin Elixir fajny. Jeśli chodzi o korektor, to totalnie pierwsze wrażenie bardzo średnie. Może nie słabe, ale bardzo średnie. Ja go jeszcze potestuję, żeby dać mu szansę, ale Jakoś myślę, że nie polubimy się. Duże zaskoczenie na plus, jeśli chodzi o paletkę. Jakby nie to, że zdecydowanie mi tutaj brakuje ciemniejszego koloru, to mogłabym z tą paletą sobie nawet, nie wiem, podróżować. Myślę, że mogła to by być jedna z moich ulubionych palet. Maskara nam, to już Wam wspominałam, że naprawdę ładne robi rzęski. Claresa Cheek to Cheek, czyli róż na policzki. Jak widziałyście, bardzo dobry pigment. Aż za dobry, bo wzięłam go odrobinę za dużo, ale też fajny, bo daje się zblendować, daje się też troszeczkę, wiecie, tak jakby zmieszać z tym, co jest na gąbce, czyli trochę musiałam zdjąć tego koloru, bo było za mocno, ale jakby finalnie makijaż wyszedł bardzo ładny. Bronzer, ten, który nakładałam z palety, gdzie ta paleta? Tutaj ta paleta AA Wings of Color, to już znacie, bo tą paletkę niejednokrotnie polecałam. Ja też widziałam, że ona kilkakrotnie już była niedostępna, nie wiem, czy w tej chwili dalej jest w sprzedaży. Natomiast powiem Wam, że ta paleta petarda, to jest naprawdę paleta petarda. Puder Huda Beauty Peach Pie, myślę, że polubimy się, bo to jest, mówię, ta sama seria co ten cupcake, tylko po prostu kolor jest... Cupcake był bardziej troszeczkę w żółte tony, ten jest bardziej brzoskwiniowy, ale myślę, że jakby też mi pasuje, także bardzo, bardzo polecam. No i na koniec jeszcze przypominam mój ukochany flakonik z zapachem Jardin Boheme Lumiere Divine. Nie wiem, czy dobrze to <laughs> wymawiam, bo to chyba trochę po francusku, a ja nie potrafię po francusku, więc <laughs> możecie się po prostu ze mnie pośmiać. W każdym razie zapach jest przepiękny, więc polecam spróbować, bo nie polecam zapachu, bo każda z nas lubi coś innego, jeśli chodzi o zapach. Ten jest zdecydowanie mój i nie wiem, na jak długo zostanie. Na razie to jest mój top. Dziękuję ślicznie za dzisiejszy odcinek. Bardzo się cieszę, że dotrwałyście do końca. Zapraszam na następne. Zapraszam też do subskrybowania tego kanału. Dziewczyny, jeżeli oglądacie i nie macie wciśniętego tego czarodziejskiego przycisku subskrybuj, zachęcam, to nic nie kosztuje, a mojemu kanałowi pozwala się rozwijać. Dziękuję raz jeszcze. Do zobaczenia. Trzymajcie się.